Dzień dobry, ohayo gozaimasu. Dzisiejszy filmik będzie bardzo krótki i będzie to forma takiego update'u. Chcę Was po prostu wtajemniczyć w to, co się będzie działo w naszym życiu w najbliższych dniach, tygodniach. Po prostu chcę, żebyście byli na bieżąco z tym, co się dzieje u nas. Jak jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania dalej. Cześć, witam Was dzisiaj w moim żałobnym stroju, ponieważ mam smutne wieści. Opuszczamy Japonię. Bartek nie przedłuży kontraktu z Nagoją. Kończy się nasza przygoda japońska. Ogólnie, jak słyszycie, nie jestem zbytnio w nastroju, ponieważ za 2 tygodnie opuszczamy Japonię i nie mówię, że na zawsze, bo mam nadzieję, że kiedyś uda nam się jeszcze tu wrócić. Natomiast bilety już mamy kupione, data już jest wyznaczona i tak naprawdę no mniej niż 2 tygodnie zostały nam tutaj. Drugim powodem, dla którego jestem taka zamulona, jest to, że mam alergię. I w zeszłym roku byłam przekonana, że jestem przeziębiona, tylko że to przeziębienie dość długo trwało i okazało się, że to wcale nie jest przeziębienie, tylko to jest alergia. Katar, kaszel, ból głowy, ogólnie takie złe samopoczucie, ogólnie brak takiej chęci do działania i miałam naprawdę wielkie jakieś tam plany. Tak sobie postanowiłam, że wycisnę ten czas, który tu jestem w tej Japonii, wycisnę go dosłownie do maksimum. Będę nagrywać, będę pokazywać wam wszystko i nic z tego nie wyszło, z tych planów i taki mam trochę żal do siebie o to, ale z drugiej strony no ogólnie czuję się kiepsko. Ostatnie kilka tygodni ogólnie są ciężkie. Nie chcę, żeby to brzmiało jakoś tak super dramatycznie i w ogóle. Aż tak źle nie jest. Nigdy wcześniej w ogóle nie miałam alergii, nie miałam w ogóle żadnych tego typu problemów, natomiast tutaj są jakieś pyłki z drzewa, jakiegoś cedru japońskiego, nie wiem dokładnie. Wyczytałam, że 40% Japończyków na to cierpi i rząd powiedział, że będzie coś robił w kierunku właśnie, żeby zmniejszać ilość tych drzew, bo to jest naprawdę upierdliwa, upierdliwa alergia. Właśnie jak ostatnio poszłam do parku i wszyscy dosłownie kichali, smarkali, no przysięgam, wyglądało to jak jakaś epidemia dosłownie. O, rozgadałam się o tej alergii, wracając do tematu. Przygoda nasza się kończy w Japonii. Co dalej z moim YouTube'em, co z moim kanałem? I sama nie wiem, co będzie dalej z moim kanałem. Dalej będę nagrywać, to jest pewne, natomiast o innej tematyce po prostu. Tak więc, jeżeli, drogi widzu, droga widzko, zdecydujesz, że nie chcesz mnie już dalej oglądać, ponieważ interesowała cię tylko Japonia, ja to rozumiem. Bardzo ci dziękuję, że ze mną byliście, ale jeżeli chcecie ze mną zostać, będzie mi bardzo miło. Co do naszego przyszłego miejsca zamieszkania, nic jeszcze oficjalnego, także ja w ogóle współczuję ludziom, którzy muszą oglądać moje vlogi tylko po to, żeby znaleźć jakiś kawałek, fragment mojej wypowiedzi, z którego można stworzyć newsa. <laughs> Bardzo wam współczuję, że musicie to oglądać. Jeszcze nie będę zdradzać, Co do naszego oficjalnego przyszłego sezonu, gdzie wylądujemy, na pewno nie będzie to Japonia. Tyle wam mogę powiedzieć. To wszystko, o czym mówię, to jest po to, żebyście byli na miarę na bieżąco, co się dzieje w naszym życiu, bo też nie chcę wrzucić wam nagle vloga jakiegoś tam z Polski, tylko chcę was przygotować na to, że jesteśmy właśnie na takim etapie, że się wyprowadzamy. Także zostały nam 2 tygodnie w Japonii i ogólnie jest ogromny chaos, ponieważ mamy mnóstwo rzeczy. Zgromadziliśmy przez te 4 lata mnóstwo rzeczy i nie zabralibyśmy się w 6 walizek, dlatego znaleźliśmy inne rozwiązanie, mianowicie wysyłaliśmy nasze rzeczy do Polski pocztą japońską. Kupiliśmy kartony na Amazonie, zapakowaliśmy wszystkie rzeczy nasze do kartonów, pojechaliśmy na pocztę. Oczywiście był z nami jeden gościu z klubu, który był w ramach tłumacza, bo to było też dość skomplikowane, jeżeli chodzi o wysyłkę tych rzeczy. Wizyta na poczcie, zrobiliśmy 2 rundy, jeżeli chodzi o tą wysyłkę, ponieważ tyle tych rzeczy było. I to trwało w ogóle jeszcze dłużej niż 2 godziny, ponieważ wszystko trzeba było zrobić bardzo szczegółowo. Każdą rzecz w kartonie trzeba było opisać, co to jest, trzeba było podać wagę, wartość tej rzeczy, plus trzeba było znaleźć kod HS. Także każda rzecz ma swój kod i trzeba było to googlować po prostu każdą rzecz indywidualnie trzeba było googlować. Spodnie mają inny kod na przykład niż kubek ma inny kod, nie wiem, okulary przeciwsłoneczne to jest już inny kod i tak dalej, i tak dalej. Więc ta pierwsza tura była bardzo skomplikowana i uciążliwa. Przy drugiej turze to przygotowaliśmy się i ja wcześniej już spisałam sobie wszystkie wartości, wszystkie kody i tak dalej, że później wystarczyło tylko wpisać w aplikacji w telefonie i poszło nam to znacznie sprawniej. Co wysyłaliśmy? Ciuchy, jakieś torby, buty i tak dalej. Z rzeczy takich bardziej ekstrawaganckich to Bartek wysyłał taką kierownicę do PlayStation, kierownicę do gry. Nie mam pojęcia, co to było. Mam nadzieję, że to tylko dojdzie. Dużo też wysłaliśmy rzeczy, które dostaliśmy jako prezenty, jakieś tam kubki, figurki. Będziemy jeszcze próbować wysłać rower, ponieważ mamy rower, który jest składany. Kupiliśmy walizkę specjalną, która zmieści ten rower i będziemy się starali wysłać ten rower, żeby po prostu nie wozić go ze sobą na lotnisko i potem wiadomo. Także nasze mieszkanie jest praktycznie puste. Zostawiliśmy sobie tylko rzeczy właśnie na te 2 tygodnie, na podróż i tyle. Staraliśmy się w ogóle wysłać jak najwięcej rzeczy, żeby móc jeszcze dokupić jakieś prezenty dla rodziny. Bilety do Polski kupiliśmy jakieś 2 tygodnie temu i od tego momentu zaczęło do nas docierać, że o kurde, to się staje faktem.
Że my się wyprowadzamy i nie wrócimy. <laughs> Więc ten taki czas tutaj ostatnich dni jest taki nostalgiczny i plus mówię, ja mam problemy ze sobą, <laughs> z alergią. Bartek też ma jakieś problemy, jeżeli chodzi o tą strefę siatkówkową. Nie jest tak kolorowo. To jest taka walka wewnętrzna pomiędzy tym, że ja nie chcę stąd wyjeżdżać, ponieważ uwielbiam tu być, uwielbiam tu żyć. I ta myśl właśnie, że ja tutaj nie wrócę już, jest strasznie dołująca. <laughs> Ale jest też ta druga strona, gdzie ja nie mogę się doczekać, aż stąd wylecimy, ponieważ ja naprawdę mam już dość tej alergii. To jest Oura Ring, to nie jest pierścionek, jak wszyscy mnie pytają, co to jest za pierścionek. To jest urządzenie tech. To jest taki gadżet, który monitoruje sen i dzięki temu wiem, jak po prostu jak śpię. I od jakiegoś czasu mam tak fatalne wyniki, że nawet aplikacja się pyta, co się dzieje. Ogólnie bardzo źle sypiam i jestem już wykończona tym. Ja nie wiem, jak ludzie sobie radzą, dlatego jeszcze nie mogę doczekać, aż wyjedziemy, ja poczuję ulgę. No i nie mogę się doczekać, aż po prostu będę w Polsce. Znowu będę z moim pieskiem i z całą rodziną. W końcu się z nimi zobaczę i w końcu zjem barszczyk, ogórkową, twarożek. <laughs> Kocham jedzenie. Wybaczcie, ale <laughs> to jest dla mnie bardzo ważne, zjeść barszcz. Nie no, żartuję. Lecimy w Wielkanoc. Wracamy w Wielkanoc, będziemy 1 kwietnia, prima aprilis. Nie mogę się doczekać, aż wrócę do domu. Także taki jest plan na najbliższy czas. A potem jak wrócimy do Polski, to wszystko rusza z kopyta, bo sezon kadrowy się zaczyna i będzie dość intensywnie. Także mam nadzieję, że ze mną będziecie, bo będzie bardzo dużo wyjazdów, będzie bardzo dużo rzeczy, które będę chciała wam pokazać. Ten film to jest takim tylko szybkim update'em. Chciałam was wtajemniczyć w to, co się dzieje u nas obecnie i mam nadzieję, że mi się udało. Jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu piszcie w komentarzach, ja się postaram odpowiedzieć na nie i tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam, trzymajcie się, pa!